Tu ich nie ma.
Kurde, sorry, chciałem bota poprosić. Dobrze.
Jest, światło.
No, ale strzelec.
Poczuł to.
Kąsiu, kurwa.
Prawie jak Starzyński.
Wydawało się bardziej.
Kurwa, do góry.
Dobra, dobra jest. Wchodź na rzutkę.
Nie, ta piłka nigdzie się nie znajdzie.
Dobrze.
Prostszej nie mogło być. <laughs>
No, powiem ci, że wczoraj bym tego nie trafił.
No, do mnie chyba by bot przejął tą piłkę.
Tam, miałby na linii.
Zobaczcie, na dole ucieka. Dobra.
Taki gol to nawet nie cieszy.
Ta piłka jezior chyba do mnie leciała, mi się wydaje.
Pierwsza drużyna ma 10, a druga ma 4.
Nas pierwszy.
Ale więcej rozegrany.
O, pierdolę.
To się poprzepychaliśmy. To był ping-pong. Ja się odbiłem. Do.
Uwaga, Buras ucieka.
Krótko może podbiec, uważajcie.
Kurwa.
Co to było?
Co w ogóle?
<laughs> To bot, tego bota ściągnęło, a Tersek wybiegł.
Pany, bo jeszcze zremisujemy.
Ja już w ogóle kamerę na siebie ustawiłem, bo z przodu <laughs> myślałem, że już złapię.
No nie wiem.
Zobaczcie, tu bot trącił. To Tersek nie mógł jej przyjąć. A nie wykopał.
Co? Aż rękę do góry podnosi.
Bo nacisnął podanie. Pewnie górą.
Dobra, dawajcie.
Bo dopiero pierwsze gramy.
A, no spoko.
No Wojtek.
Ja
A już widzę, jestem w poczekalni.
No to pięknie. O, spalony.
Nie, nie jest spalony.
Spalony. Lol.
Kurwa, że wrócę do obrony.